Cześć, pozdrawiam fanów i oglądających. W dzisiejszym odcinku test tego energetyka, napój energety-, energetyczny o smaku wieloowocowym. Czy warto go kupić, rozważyć, czy omijać? Ja uważam, że omijać. Smak ten, tego napoju to nie jest gazowany, jest przypominający wielo-, wieloowocowy. Aczkolwiek nie smakuje mi ten smak, jest zbyt mało intensywny i tak trudno rozpoznać, co to za znak. Dodatkowo kolor niebieski nie zachęca do picia. Opakowanie jest ok, cena około czterech złotych. Ja uważam, że lepiej omijać. Moja ocena to jest dwa, także dość nisko. Do kupienia na, głównie na stacjach benzynowych, ale i nie tylko. Ja już raczej go nie kupię. Do usłyszenia, hej, w następnym odcinku.